Dzień dobry, kochani, w kolejnym filmie na moim kanale. Jadę właśnie na rowerze z pracy. Oczywiście z tego pierwszego dnia, znaczy pierwszej części dnia, a nie drugiej. Ale jest taki ruch, że nie wiem, czy w ogóle będzie mnie słychać. Tak czy inaczej, zaczęło kropić. A rano takie piękne słońce świeciło. Mówię, to będzie świetna decyzja, żeby przejechać się na rowerze. I co? Na szczęście nie pada, na razie tylko kropi. Chyba zdążę do...
Dzień dobry, w kolejnym dniu. Dzisiaj przyjechałam autem, a nie rowerem. I zrobiłam sobie pyszną sałatkę do pracy. Tą z burakiem, z fetą <laughs> i z... Nie mogę orzechów za bardzo, więc ze słonecznikiem, ale dodałam sobie do tego jeszcze truskawki i jajko i mały kawałek chlebka żytniego wzięłam, więc będę miała dzisiaj pyszne śniadanko, ale na razie zaczynam dzień od ciepłej wody.
Dzisiaj same przesyłki do mnie poprzychodziły i poprzychodziła herbata z liści pokrzywy ekologiczna. Będę ją pić, bo to jest herbata, która też ma tam wspomóc właśnie oczyszczenie organizmu z metali ciężkich. I przyszedł ten oczyszczacz do wody. Zobaczcie, jakie to jest w ogóle ogromne i jakie ciężkie. I chciałabym zobaczyć, jak to wygląda. Oczywiście ja tego nie będę montować, tylko Dominik. Ale jestem bardzo ciekawa. To w ten sposób i ja wybrałam firmę Philips. Czemu? Bo miała dobre opinie. Cenowo też nie była zła. Zaawansowane filtrowanie, czteroetapowa odwrócona osmoza zmniejsza zawartość chloru, metali ciężkich, środków chemicznych, bakterii, wirusów o średnicy do 0,0001 mikronów i obniża twardość wody. Mineralizator uzupełnia podstawowe minerały i równoważy pH wody. Wysoka skuteczność, mniejszy czas oczekiwania, przepływ ponad 2 litry na minutę z technologią przyspieszenia przepływu wody. Zbiornik na wodę 11 litrów. Tak, więc tak to wygląda. To są te filtry i tu jest zbiornik na wodę. Ciekawe, otworzę. I rano jechałam samochodem do pracy, zawoziłam w ogóle Kostka, obudził się dzisiaj razem ze mną i zapytał, czy go zawiozę do przedszkola. Więc zawiozłam go dzisiaj rano wcześniej do przedszkola, jest na angielskim. A po południu chyba pojadę sobie do pracy na rowerze, bo takie ładne słońce wyszło, że szkoda by było nie skorzystać.
Z tego dnia. Ale się cieszę, że kupiłam ten filtr. Naprawdę ja już dawno, dawno, dawno temu gadaliśmy o tym z Dominikiem. Ale jakoś tak do tej pory nie było. No, gadaliśmy, miałam zamówić i to tak schodziło, schodziło, schodziło. No ale w końcu te moje wyniki badań mnie do tego zmotywowały. Tutaj macie jakieś, widzicie, rurki. Cała instrukcja obsługi po polsku też jest. No i bez żartów. Jest po włosku, hiszpańsku. <laughs> Aha. A po polsku nie ma. Czyżby wyjęli nam? Nie chcę tego za bardzo otwierać, żeby później po prostu Dominik sobie to sam ogarnął. Ale kranik jest do czystej wody filtrowanej. Piu, piu. Fajnie. Ale na razie resztę zostawiam, zamykam i zostawiam mojemu mężowi, a te kartony zabiorę, jak będę wychodzić do pracy. W końcu umówiłam się na zabieg. Dostałam od dziewczyn voucher do Royal Clinic i jutro właśnie umówiłam się pierwszy raz na taki bardziej inwazyjny zabieg na twarz, pierwszy w moim życiu. I idę na Dermapen. Jestem bardzo ciekawa, jak będę się potem czuła, czy mnie to będzie boleć, czy nie boleć, chociaż raczej mówią, że to jest mało bolesne. Ja też mam dość wysoki próg bólu, więc myślę, że nie będzie mnie to boleć. Zobaczymy, jak będzie twarz wyglądać. Czytałam, że najlepiej byłoby się nie malować 24 godziny po zabiegu, więc jutro do pracy pójdę po południu nieumalowana, bo rano idę i w południe mam ten zabieg i po południu, no, taki jest plan. Więc szkoda, że nie zrobiłam tego wcześniej, i właśnie jakoś w marcu czy w kwietniu, ale przegapiłam to, a że ten bon, dobrze, że się teraz obudziłam, bo ten voucher miałam do 7 czerwca tylko ważny, więc tak naprawdę ostatnia chwila, żeby go wykorzystać, a ogromna szkoda by była, gdyby to przepadło. No i idę na ten Dermapen. Trochę się zastanawiam, jak to będzie wyglądać. No ale mam nadzieję, że będzie okej i że ta moja twarz dostanie trochę powiewu świeżości i odżyje. Tak jak mówię, no nigdy nie robiłam żadnych jakichś tam większych inwazyjnych zabiegów, jedynie co robiłam, to tak naprawdę oczyszczanie wodorowe. No i teraz spróbujemy tego Dermapenu. Po co? No po to, że widzę, że ta moja skóra trochę po tej 30 na tym czole już jakieś pierwsze zmarszczki i tak dalej. Zobaczymy, jaki to będzie efekt. Wiem, że można tego wziąć też kilka serii. W sensie najlepiej by było wziąć ten Dermapen w seriach, ale z racji tego, że ja jestem jeszcze dość młoda,
<laughs> I zobaczymy, jak będzie po tym pierwszym i nie chciałabym jeszcze na razie jakoś tam bardzo mocno ingerować. Ja lubię też wszystkie masaże typu właśnie Kobido i tak dalej i to na ten moment mi wystarczało, ale ostatnio też nie mogę się jakoś nigdzie umówić, zgrać czasowo, więc próbujemy tego dermapenu i zobaczymy. Tak, jestem bardzo ciekawa. Jestem trochę wcześniej niż zakładałam. 17 minut 19 sekund dokładnie zajął mi ten przejazd. 4 kilometry. Myślę, że całkiem nieźle. Jestem trochę wcześniej. To idę sobie jeszcze do Żabki, czyli mojego sąsiada, <laughs> po zakwas z buraczka albo kambuczkę. Po słodyczy dziadostwa. Czy nie kusi mnie? No kusi mnie, w cholerkę mnie kusi, ale staram się, żeby było zdrowo, odżywczo i jak najmniej cukru, przynajmniej w tygodniu. Moim założeniem jest to, żeby w tygodniu nie jeść jakichś tam deserów, chociaż wczoraj zjadłam kilo truskawek, ale nie jeść deserów, a w weekendy pozwolić sobie na jakiś deser, ale też się nie objadać zanadto. No. I już wracam do domku. Zasuwając na rowerze jeszcze wchodzę sobie do Lidla, bo chcę kupić brokuła jutro do sałatki i <gasps> górka i borówki do serka wiejskiego. Dobra, górka, rozłączam się. Dobra, wpadłam do domu. Jestem taka głodna, że dojadam moją sałatkę jeszcze ze śniadania, którą sobie ja zrobiłam. Dojadam jeszcze kalarepę, którą sobie kupiłam. Bo już jest 21, ja dopiero jem kolacja. Tak właśnie wygląda moje życie. Cały czas w biegu. I jedynie kiedy mam czas się do Was nagrać, to jadąc na rowerze, jadąc w samochodzie, <laughs> albo właśnie jedząc kolację. I druga część mojej kolacji, czyli serek wiejski, rzodkiewki i... Co to jest? Borówki. Uwielbiam, uwielbiam.
Dzień dobry, czy na Pilates to tu?
Trzy? Nie żartujesz? Jedziesz jeszcze dwa!
Sara mi dzisiaj zrobiła niespodziankę i przyleciała do Polski. I nie powiedziała nikomu, znaczy nikomu, mi nie powiedziała, <laughs> że przylatuje.
Nie. No. A jeszcze nie powiedziałam mojej tej
Komu?
kosmetolog. Ona też nie powiedziałam jej, a ona też do mnie na angielski przychodzi.
Nie powiedziałaś? Tak?
No.
No widzisz.
Także weź airdropa włącz.
To była niespodzianka.
Tak.
Ale mi Sara zrobiła niespodziankę. Nie no, masakra, byłam taka zaskoczona, jak ona weszła dzisiaj do studia. Totalnie się nie spodziewałam, że przyleci. Wiecie, że my mamy zajęcia online zawsze i ona wchodzi do studia, wie. W ogóle jakbym ducha zobaczyła, naprawdę. Super miło. I zrobiłyśmy pilates i poszłyśmy sobie na ciacho. No a teraz idę na zabieg. Ale miły dzień. No Sara mi dzisiaj zrobiła dzień. Ja już po. I ta skóra, jak widać, nie wygląda najgorzej. Jest delikatnie zaczerwieniona, ale nie ma tragedii. Dobra, idziemy na obiad. Jest okej, naprawdę. Ból taki 2 na 10. Po prostu czuć, jakbyście... Trochę jakby, jak używałyście kiedyś depilatora, to mniej więcej takie to jest odczucie, jakby właśnie włoski wyrywane. Więc nie ma tragedii. Ja też depilatora używam lata, więc jestem do tego przyzwyczajona. I okej, to jest naprawdę do zniesienia. No czuć te takie właśnie mikrowkłucia, jakieś mam ampułki różne na każdą część twarzy inną, na strefę nosa bardziej właśnie dla skóry problematycznej. Tutaj gdzieś tam jakieś takie bardziej właśnie, żeby zagęścić tą skórę. Więc mam nadzieję, że będę widziała efekt po jakimś czasie. A teraz idziemy na obiad, bo już nie zdążymy dzisiaj nic ugotować, a jesteśmy głodni. Do Franka też zadzwoniłam, żeby ze szkoły przyjechał tutaj i sobie zjemy obiadek na mieście. Czekam na Dominika i czekam na Franka i będziemy sobie zamawiać obiadek. Dzisiaj jakieś są dobre rzeczy, ale jeszcze a propos Sary, to miałam jej słodyczy i co? No i poszliśmy do Fitcake'a i zjadłam. Jedyne co, że to była zdrowa słodycz ze zdrowszych składników, no ale mimo wszystko słodycz, kawałek ciasta i pyszne, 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 pyszne. A teraz jeszcze obiad taki na wypasie. Gdzie oni są?
Przebranie butów.
No.
A wiesz, jak ja teraz szybko jechałem?
Nie wierzę w to, że w 5 minut...
Ja mam cały plecak mam ciężki.
Nie wierzę, że...
Jestem obniżone mam siodełko po wczorajszym wypadku. No.
Nie wierzę, że w 5 minut tutaj dojechałeś. Jestem naprawdę w głębokim szoku. Zobacz, ty już jesteś, a Dominika jeszcze nie ma. A was tutaj skrzyknęłam. Zaparkuj rower i sobie usiądziemy, wybierzemy.
Jezus Maria.
Pozostajemy w klimacie maczy. Wzięłam sobie w FitCake'u maczowe lody jeszcze na deser, po deserze. I są pyszne. Polecam. O smaku maczy. A Franek jakie ma? Dobry? Daj liznąć. Ja dzisiaj to po prostu rozpusta totalna. Pyszne też. No. Ja kilka dni temu. Ja teraz będę się oczyszczać, nie będę jeść słodyczy, będę jeść zdrowo, lekko, warzywnie, żeby właśnie oczyścić ten organizm takim lekszym, <laughs> lżejszym go zrobić. Też ja kilka dni później fit cake, ciasto plus matcha słodzona. Obiad w restauracji trzydaniowy i to nie wcale jakiś lekki, tylko z sosem grzybowym. Jakby jeszcze tego było mało, to co? No to zjedzę sobie lody na trzeci deser tego dnia. Oh my gosh. Przegięcie, naprawdę przegięcie. Wszystko przynajmniej było w miarę zdrowe, ale no moje jedzenie warzywnie i sezonowo dzisiaj zdecydowanie nie wyszło. Na kolację nie wiem, chyba zjem tylko ogórki <laughs> jakieś już i nic więcej. Jedzenie na razie mam podtąd po prostu. Ale to nic, fajnie, fajnie, że sobie zjedliśmy rodzinnie w knajpie, że nie musieliśmy dzisiaj gotować, że sobie pogadaliśmy chwilę. Super, że Sara mi zrobiła taką niespodziankę. Naprawdę, mega. No. To, jadę do domu, wypiję już teraz kawę, już nie maczę, tylko kawę, chociaż w tym tygodniu to będzie moja pierwsza kawa. No, ta macza naprawdę dobre rzeczy ze mną robi. Więc chyba wypiję sobie kawę. Albo jeszcze nie wiem, a może maczę, nie wiem, zobaczymy. Nie no, zjadam przed chwilą lody maczowe, trzeba się... Może co za dużo to niezdrowo. Tak czy inaczej, jadę do domu, trochę z Kostisiem i zaraz wracam do pracy.
Chciałam Wam pokazać, bo właśnie się wykąpałam, już jest po 22, jak wygląda ta twarz po 8, 10 godzinach od zabiegu. No jest delikatnie zaczerwieniona, ale nie ma jakiejś tragedii. Bałam się, że będzie gorzej, bałam się, że będzie bardzo, bardzo czerwona i popuchnięta i będę źle wyglądać na zajęciach, a nie było tragicznie. Trochę była zaczerwieniona, ale no nie ma tragedii, tak jak zresztą widzicie, mam nadzieję, że to widać i tak kamera nie zjada, ani za bardzo nie uwydatnia. Jest taka delikatnie przypieczona, czy właśnie ona wygląda, jakbym się po prostu trochę mocniej spaliła słońcem. I to tak naprawdę tyle. Teraz jeszcze sobie nakładam mój krem na wieczór, taką grubszą warstwę, żeby tak fajnie się wszystko wchłonęło. I tyle. Byłam dzisiaj w pracy po południu na rowerze i fajnie, powiem, że się takie lato zrobiło, taka ciepła jest pogoda, jest tak przyjemnie, że wracając nawet bardzo późnym wieczorem na tym rowerze, po prostu tak się jedzie i no i czuć to lato, tak prawie jakbym była dzieckiem, jak się wracało tak późno do domu i się pędziło też, żeby się nie spóźnić, żeby nie mieć opierdzielu <laughs> w domu. No, naprawdę jest fajnie. A jutro już ostatni dzionek, ale zaczynam też wcześnie rano, więc teraz tylko jeszcze ogarnąć włosy i do spania.
Znowu na rowerze w drodze do pracy. Ostatni dzionek w tym tygodniu. Tak jak możecie zobaczyć, moja buzia nadal zaczerwieniona, tak jak wczoraj. Więc myślę, że dzisiaj jeszcze tak będzie. A może jutro będzie lepiej. Oby. Dzisiaj jestem taka padnięta, totalnie się nie wyspałam. Za późno wczoraj poszłam spać, później nie mogłam zasnąć i o godzinie gdzieś 13 złapały mnie takie senności, ale wypiłam teraz maczę. Naprawdę zaczynam być maczową dziewczyną, <laughs> słuchajcie. Wypiłam maczę, wstawiłam jajka na sałatkę na kolację. Dzisiaj w ogóle późno pracowałam, więc dopiero wróciłam do domu w pół do 15, godzinę temu w sumie. Zjadłam obiad, czyli rosół dzisiaj. I później pół kilo truskawek, bo teraz sezon na truskawki, ja codziennie, no może nie codziennie, prawie codziennie jem truskawki. Wstawiłam jajka na kolację, bo chciałabym zrobić i brokuła, jeszcze wodę na brokuła muszę wstawić. I jadę po Kostka na angielski. I dzisiaj musimy zaliczyć jedną babcię i drugą babcię, bo mam rzeczy do załatwienia u jednych i u drugich dziadków. No i później wracam na ostatnie 2 godziny zajęć dzisiaj. Mam nadzieję, że ta macza mi doda trochę energii, jak nie to jeszcze później wypiję kawę, bo naprawdę mam taki zjazd, że
Masakra, masakra. Filtry do wody jeszcze nie zamontowane, będą dopiero w przyszłym tygodniu, bo okazało się, że one trochę miejsca jednak zajmują i pod szafką kuchenną nam się nie zmieszczą, no bo mamy tam kosze i trzeba będzie je zamontować z drugiej strony, jakby w drugiej szafce, gdzie mamy garnki, no i jest to trochę komplikacji. Więc w przyszłym tygodniu będzie ogarniany ten bałagan. W przyszłym tygodniu też mam zamiar nas odrobaczać, jeśli wszyscy będziemy zdrowi i będziemy się odrobaczać, a no, takie plany. Skończyłam, przeżyłam i w sumie jak przyszłam tutaj na popołudniową zmianę, to dostałam energii. Wypiłam maczkę, wypiłam kawkę u mamy, więc energia jest. Zabieram śmieci, robię porządek, zakładam koszulę i lecę do domu, dziewczyny, jeść kolację. Dziewczyny, chłopaki, wszyscy. <laughs> Więc tak, zakończył się mój tydzień pracy. Już to mówiłam, ale muszę to powtórzyć, że uwielbiam, kiedy jest widno, a ja kończę zajęcia. To jest po prostu moja jedna z ulubionych rzeczy latem. No i widzicie, tak to właśnie wygląda.